Koniec grudnia to czas podsumowań również politycznych. W przypadku Polskiego Stronnictwa Ludowego to także okres zapowiedzi i deklaracji. Prezes tego ugrupowania Waldemar Pawlak opowiedział się za pozostawieniem ostatecznej decyzji rodzicom sześciolatków w sprawie rozpoczęcia ich nauki.
Proponujemy, tak jak to było do tej pory otwarte dla rodziców, jeżeli chodzi o decyzję o wcześniejszym wysłaniu dziecka do szkoły, żeby po tej decyzji państwowej zachować pewien element wyboru dla rodziców, dla rodziny, żeby na przykład była możliwość przedłużenia o jeden rok wejścia w ten obowiązek szkolny dla dziecka. To znaczy, żeby rodzice mieli taką możliwość przedłużenia tego dzieciństwa o jeden rok, jeżeli uznają, że jest taka ich potrzeba i jest taka ich ocena. To znaczy, żebyśmy bazowali na rozwiązaniach, które opierają się o swobodę wyboru.
Polskie Stronnictwo Ludowe liczy, że uda się znaleźć kompromis z koalicyjną Platformą Obywatelską w sprawie obniżenia wieku emerytalnego dla kobiet z każdym kolejnym dzieckiem o 3 lata. Oczywiście na zasadzie możliwości, a nie obowiązku. Te debaty jeszcze przed koalicją rządową.
Pan premier wykazywał się zawsze i wyczuciem, i wrażliwością, i pomysłowością, jeżeli chodzi o szukanie rozwiązań kompromisowych, także nie sądzę, żeby w tym przypadku miał problem ze znalezieniem kompromisu.
Wicepremier, prezes PSL-u Waldemar Pawlak jest zdania, że mijający rok był przełomowy dla Polski. Jak ocenił, objęcie przez nasz kraj przewodnictwa w Radzie Unii Europejskiej zwieńczyło okres przemian w Polsce po 1989 roku.
Jeżeli chodzi o PSL, traktujemy ten rok jako rok, który dostarczył nam dużo nowych doświadczeń, rok wyjątkowy poprzez fakt polskiej prezydencji w Unii Europejskiej i w ten sposób symbolicznie zwieńczający ten okres polskiej transformacji, ale równocześnie początek kolejnego okresu bardzo wymagających dyskusji politycznych, bo rysuje się, że pierwszy kwartał będzie pod znakiem dyskusji dotyczącej szczególnie spraw społecznych. Tak jak wczoraj na Radzie Ministrów dyskutowaliśmy o planie prac, te sprawy dotyczące emerytur, nie tylko w tym wymiarze wieku emerytalnego, ale także emerytur dotyczących służb mundurowych będą bardzo takie gorące politycznie.
Według prezesa PSL-u nadchodzący rok będzie trudny dla przedsiębiorców, którzy będą potrzebowali konkretnych zachęt do inwestowania i tworzenia miejsc pracy.